Mogę napisać teraz pełne podsumowanie piątku, więc dzisiaj sukces dnia pierwszego. Choć muszę przyznać, że miałem ciężkie momenty, to się udało i nawet został mi czas, a dokładnie godzina na wieczorne granie. Jednak odpuszczam. Wybrałem opisanie całego dnia. Rozmyślałem, co takiego rzeczywiście sprawi mi radość. Na początek jakbym się czuł, gdybym zagrał. Byłoby spoko, ale zastanowiłem się, jakbym miał komuś powiedzieć za kilka lat, że wieczorami grałem i co z tego mam. No właśnie, jedynie postać na wysokim levelu, ale poza tym to nic. Oczywiście, gdybym czuł, że granie sprawi mi radość, to bym się nie zastanawiał, tylko grał, ale czułem potrzebę wbijania leveli, co za kilka lat będzie bez znaczenia, a gra ma być pełnym relaksem, a nie jakimś obowiązkiem. Później pomyślałem o projekcie T. Jak najbardziej ma to znaczenie na przyszłość, bo robiąc go uczę się nowych rzeczy i dodatkowo zostaje coś fizycznego, namacalnego, a najważniejsze, że prawdopodobnie nikt dokładnie czegoś takiego nie robi, więc jest to unikalne, takie czysto moje. Ale nie zacząłem tego robić, bo jest to trudne i czasochłonne. Pomyślałem, że nie chcę tracić wieczoru na pracę, że chcę odpocząć. Po prostu kiedyś przesadziłem, pracując nad tym projektem. Teraz szukam złotego środka, by nie musieć z obrzydzeniem zmuszać się do pracy, bo podobnie jak z graniem, to miała być miła odskocznia. Następnie myśli poszły w stronę spaceru, ale tak naprawdę nie miałem na to ochoty. Stanęło więc na pisaniu. Stąd też ten odcinek jest z mojej aktualnej perspektywy, a raczej będzie taki długi. Ciekawą rzeczą w przypadku projektu była kiedyś sytuacja, w której stwierdziłem, że chociaż przysiądę na dziesięć minut. Po kilku godzinach stwierdziłem, że już zdecydowanie za późno i pora iść spać, więc celem na jutrzejszy dzień jest to, żebym przysiadł choć na chwilę, a później jakoś to pójdzie. Zostało mi sześć dni na zrobienie pięciu godzin pracy dziennie, wolnego czasu, takiego w ciągu, gdzie bez problemu mogę użyć do zrobienia projektu T, mam około trzy godziny, więc teoretycznie wystarczą mi dwa dni, ale nie zamierzam odkładać tego na ostatni dzień, bo chcę się wyrobić, więc jutro przysiądę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj nawet nie biorę telefonu w okolice łóżka, więc powinienem się wyspać. Jutro wypadałoby też poćwiczyć, ale to zrobię w ciągu dnia i co więcej, chyba tyle. Ja już się wygadałem. Najlepsze jest to, że ja nie wiem, co się stanie jutro, a w momencie robienia tego odcinka, bo zrobię dopiero w poniedziałek, już będziemy w czwartym dniu tego wyzwania, albo jutro będzie porażka i włączę sobie dwa filmy i znów poniosę porażkę, ale nie, teraz serio podchodzę do tego poważniej. Trudny na pewno będzie dzień z trzydziestoma minutami i dwa ostatnie, ale to jeszcze kawał czasu. Dzięki, że to obejrzałeś, przesłuchałeś. Miłego dnia.